Że udało nam się podpisać kolejną umowę z miastem Szczecin. Jest to już, mamy okazję uczestniczyć i pomagać, wspierać beneficjenta przy 6 inwestycjach realizowanych przez państwa. Jest to przedostatnia umowa tak naprawdę, którą domykamy i tak naprawdę no, jest dla mnie to ważny również moment, bo jest to bardzo ważna dla nas inwestycja związana z faktem, że jesteśmy w stanie realnie wpłynąć na jakość komunikacji publicznej w tym mieście. Jest to dla komisji istotny projekt, ponieważ jest to projekt, który idealnie wpisuje się w oczekiwania komisji i to, czego tak naprawdę komisja oczekuje, czyli poprawy jakości życia mieszkańców, ale również inwestowania w środki przyjazne dla środowiska, takie jak komunikacja publiczna i myślę, że wszyscy powinni być naprawdę zadowoleni z faktu, że ten projekt uzyskał dofinansowanie i że będziemy zmierzać ku zamknięciu tej realizacji w tej perspektywie. Jeszcze raz dziękuję. Chciałem podziękować panu prezydentowi, wszystkim państwu za pracę związaną z przygotowaniem tego projektu. Cieszę się, że się udaje podpisać tę umowę dzisiaj i to w zasadzie najważniejsze informacje, które mogę dzisiaj państwu przekazać. Dziękuję bardzo.
Ja poproszę o zabranie głosu prezydenta miasta.
Dziękujemy. Przestawię trochę mikrofonu. Proszę Państwa, no, ja się cieszę również i dziękuję za Państwa obecność tutaj, bo myślę, że jest to inwestycja szczególna z paru powodów dla Szczecina. Powiem o dwóch powodach. Po pierwsze dlatego, że ta inwestycja w szybki tramwaj należy do tych, których często się w Szczecinie mówiło, ale nigdy nie można było doprowadzić do ich realizacji. Taką inwestycją była hala widowiskowo-sportowa, o której mówiono w Szczecinie przez lata i ona już się wykańcza. Za chwilę będziemy mieli oddanie do użytku, jeszcze na przełomie tego i przyszłego roku. Natomiast drugą inwestycją to było właśnie połączenie tramwajowe pomiędzy prawym i lewym brzegiem naszego miasta. Ja wielokrotnie spotykając się z mieszkańcami słyszałem, że nikt nie dożyje tego momentu, gdzie ten tramwaj ruszy i będzie funkcjonował. Szczególnie mówię tutaj o mieszkańcach prawej części naszego miasta. Otóż dzisiaj możemy śmiało powiedzieć, że robimy kolejny ogromny krok do tego, aby ta inwestycja została definitywnie zrealizowana w tej perspektywie finansowania. Przypomnę, że jesteśmy w trakcie procedury przetargowej, właściwie przed podpisaniem umowy już z wykonawcą, bo procedując tutaj jednocześnie z Centrum Linii Kolejnych Transportowych, prowadziliśmy procedurę wyboru wykonawcy. Zainteresowanie było duże, jak wiemy. Już wiemy mniej więcej, za jaką cenę ten tramwaj będzie budowany, ta linia, więc wszystko wskazuje na to, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby w 2015 roku ten tramwaj ruszył w kierunku prawego brzegu miasta Szczecina. Przypomnę, że już w poprzedniej perspektywie, czy nie tej, tylko jeszcze poprzedniej, gdy Polska z przedakcesyjnych środków korzystała, budowaliśmy most, który jest mostem tramwajowym za basenem górniczym, więc pewne przygotowania były już poczynione. No i drugi ważny powód oczywiście to jest integracja Szczecina. No, pamiętajmy, że na prawym brzegu Szczecina mieszka około 100 tysięcy mieszkańców naszego miasta. Ogromną słabością komunikacyjną miasta nie są korki tutaj w centrum, bo my sobie z tym radzimy. Natomiast połączenia między prawym i lewym brzegiem to jest nasza pięta achillesowa. Pamiętamy wszyscy, że jeden wypadek potrafi sparaliżować, mówię o mieszkańcach Szczecina oczywiście tutaj siedzących na tej sali, że jeden wypadek potrafi sparaliżować komunikację pomiędzy dwoma stronami naszego miasta. Dlatego komunikacja publiczna jest szalenie tutaj istotna i ten tramwaj, który szybki jest przez to, że po prostu jest bezkolizyjny. Tak naprawdę będzie to zwykły tramwaj, oczywiście niskopodłogowy, który też dzięki tutaj wsparciu powoli do Szczecina przyjeżdża, bo już jeździ 6 zestawów w tej chwili, chyba 2 następne, tak panie prezesie? Dobrze mówię? Więc jeszcze 22 sztuki trafią do Szczecina, w sumie 28 zestawów niskopodłogowych na 110 zestawów, które każdego dnia wjeżdżają na teren naszego miasta. Więc to jest też ogromny wydatek i mieszkańcy już odczuwają to, że te tramwaje są lepszej jakości. My jesteśmy w ogóle pierwszym miastem w Polsce, panie dyrektorze, który pozbył się tych najstarszych zestawów tramwajowych, 102N tak zwanych, dlatego że my korzystaliśmy rzeczywiście w okresie przejściowym z pojazdów pochodzących z Berlina. Tak naprawdę wielu Berlińczyków przyjeżdżając do Szczecina widzi tramwaje, które tam funkcjonują i tam jeżdżą, więc my idziemy tutaj wielotorowo, ale po to, żeby ten standard obsługi był jak najwyższy. I na koniec chcę powiedzieć, że to nie koniec naszych inwestycji tramwajowych, bo my wiemy, że nowa perspektywa to też będą ważne projekty, nazwijmy to szynowe. Świadomie mówię szynowe, dlatego że część z Państwa na pewno wie o tym. W ramach Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego, naszego stowarzyszenia, uzyskaliśmy dofinansowanie na przygotowanie studium wykonalności dla kolei miejskiej. I chcemy powrócić do historii, powrócić do momentu, gdy rzeczywiście część transportu publicznego realizowana była drogą kolejową w Szczecinie. I ten projekt wydaje się bardzo realny. On by zintegrował gminy sąsiadujące ze Szczecinem, a więc Police, Gryfino, Stargard Szczeciński i Goleniów. Przypomnę, że jest jednym z elementów, które realizujemy tego projektu, już jest budowa połączenia na lotnisko w Goleniowie, bo Państwo dzisiaj pewnie przylecieli samolotem, a więc musieli skorzystać z samochodu albo busa. Natomiast już w przyszłym roku, przypomnę, do lotniska w Goleniowie będzie dojeżdżał pociąg ze stacji Szczecin Główny, więc to też jest bardzo ważny element integracji tego obszaru pod względem komunikacyjnym. W nowej perspektywie oczywiście planujemy dalszą modernizację torowisk, bo to jest bardzo ważny również projekt, bo gdzież możemy puszczać nowe tramwaje, jak nie na nowe torowiska. I na pewno będziemy dokonywali zakupu kolejnego taboru.
Tym razem będzie to najprawdopodobniej tabor już mieszany, czyli częściowo w 100% niskopodłogowy, częściowo w części niskopodłogowy, bo takie też zestawy potrzebujemy, więc tych wydatków będzie na pewno jeszcze dużo po to, żeby naszym mieszkańcom jeździło się lepiej i bezpiecznie. I na koniec chciałem oczywiście podziękować wszystkim za zaangażowanie, naszym gościom z Warszawy, bo to też wymagało ogromnej pracy, wielu uzgodnień, wielu trudnych konsultacji, bo to jest trudny projekt. Ale cieszę się, że dopięliśmy i że z Państwa strony też było takie ogromne zaangażowanie i chęć pomocy, bo ja to widziałem, że byłem parokrotnie u Pani Minister, spotykaliśmy się i to wszystko jakoś tam nam się udawało. Dziękuję oczywiście wszystkim zaangażowanym tutaj w Szczecinie, panu prezydentowi Jaroszewiczowi, projektantom, Wydziałowi Inwestycji, tym wszystkim, którzy no, od lat serce wkładają w ten projekt, żeby go dobrze przygotować, żeby on mógł być w końcu zrealizowany i żeby mieszkańcy Prawobrzeża mogli śmiało powiedzieć, że nie są tą gorszą częścią Szczecina, tylko są tą częścią, która no, jest w pełni wartościowa, dobrze skomunikowana i taka, w której warto po prostu mieszkać. Także jeszcze raz wszystkim dziękuję. No i życzę w tej chwili panu prezydentowi Jaroszewiczowi i Wydziałowi Inwestycji determinacji i oczywiście wykonawcy wybranemu determinacji w realizacji, bo na pewno napotkamy jeszcze na wiele kłopotów i problemów. Pamiętajmy, że jest to newralgiczna droga na prawy brzeg, więc tam skrzyżowania będą przebudowywane, więc to jest też jakiś kłopot dla tych, którzy korzystają z tych dróg. Mamy nadzieję też, że skutecznie zakończymy temat związany z przeniesieniem Willi Goldenberga, że dzięki tej inwestycji tak nowoczesnej też będziemy w stanie przywrócić ten zabytek, przywrócimy świetność tego zabytku i będziemy mogli też z niego korzystać. Także wiele, jak widać, zadań przy tym zrealizujemy. Nawet TBS będzie miał nową siedzibę dzięki tej inwestycji, więc powodów do satysfakcji, myślę, naprawdę jest tutaj dużo. To tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.